Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać, a nawet na niektóre komentarze odpowiadamy w shortsach. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny, bardzo istotny i ciekawy temat. Tym razem porozmawiamy sobie na temat tego, dlaczego gry na PlayStation 5 działają lepiej. I wiecie jak jest. To nie jest taki temat bardzo bliski tutaj naszemu serduszku, tak więc będzie to ciężka i bardzo emocjonująca opowieść, tak więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj sporo działo. Nadszedł więc koniec świata oraz istna tragedia, ponieważ gry na PlayStation 5 działają lepiej niż na Xbox Series X. Pytanie tylko, co właściwie się stało i o co chodzi i dlaczego teoretycznie słabsza konsola zapewnia lepszą płynność rozgrywki. Oczywiście na ten temat odpowiedzi nie znamy, ale pociesza nas fakt, że sam Microsoft się nad tym głowi, więc wiedza ta bynajmniej nie jest oczywista. Ale jak to w przyrodzie bywa, temat nie jest tak oczywisty i powyższe twierdzenie nie do końca jest prawdziwe, gdyż wszystko zależy od zestawu gier, które weźmiemy do porównania. Gdybyśmy jednak mieli gdybać, dlaczego są jednak gry, które działają lepiej na PS5, to na pierwszy rzut powinniśmy przyjrzeć się kwestiom związanym z optymalizacją gier pod nową generację. Wiadomo, że nowe konsole mają ogromną nadwyżkę względem poprzedniej generacji, dlatego nie powinno dla nich stanowić wyzwania odpalenie gier z poprzedniej generacji, nawet z ulepszoną oprawą wizualną czy też z większą ilością FPS. O ile jeszcze układy graficzne są dosyć podobne, gdyż RDNA 2 pomimo, że jest znacznie bardziej rozwinięte względem GCN czy Polaris, to jednak powinno być w 100% zgodne z grami przystosowanymi do poprzedniej generacji i dobrze się skalować. Sytuacja wygląda zupełnie inaczej w przypadku procesora, który względem poprzedniej generacji dzieli przepaść i w tym wypadku konsole powinny wręcz pożerać zadania i w żadnym wypadku nie stanowić wąskiego gardła. Jednak właśnie w przypadku CPU jego znacząco różna budowa może powodować właśnie fakt, że konsole nowej generacji nie do końca będą potrafiły sobie radzić z tak samo sformułowanymi obliczeniami, stąd też mogą być sytuacje, gdzie nowy procesor po prostu nie będzie potrafił wykorzystywać swojej mocy. Ogólnie nowe konsole nastawione są na wykorzystywanie nowych rozwiązań, gdyż dla przykładu w poprzedniej generacji za rozpakowywanie paczek danych odpowiadał procesor, a w nowej odpowiada dodatkowy układ sprzętowy i tego typu różnice mogą powodować, że konsole pomimo tego, że są mocniejsze, to jednak przez znaczące różnice w budowie po prostu mogą czasami zachowywać się dziwnie. Nie można powiedzieć, że nowa generacja to emulatory sprzętów, gdyż z tego co wiemy po prostu odpalają gry. Ale jak już mówiliśmy, Różnice w budowie dają się we znaki i teraz właśnie w grę wchodzą programiści, którzy starają się zoptymalizować gry pod nową generację i jak widać efekty nie są jednakowe, gdyż raz lepiej gry działają na jednej platformie, a raz inne na drugiej. Same konsole aktualnej generacji nie mają różnic na tyle istotnych, aby mogły wpływać na znaczącą różnicę w wydajności między nimi, choć w tym wypadku Xbox jest jednak po prostu wydajniejszy i widać to, jeśli przyjrzymy się ilości gier, które działają w 4K na tej konsoli i powinno ich być po prostu więcej niż na PS5. No dobra, mamy spore różnice w sprzęcie i w pewnym sensie w ekipach zajmujących się optymalizacją i w przypadku Xboxa mamy gry z dopiskiem X i S, które to w większości są dobrze dopracowane. W przypadku Sony mamy filozofię bardziej otwartą, gdzie po prostu starsze tytuły mają działać dobrze. Możliwe, że przez fakt wyraźniejszej certyfikacji gier przystosowanych do nowej generacji, jaką stosuje Microsoft, ilość gier, które są w stanie zoptymalizować, jest po prostu mniejsza, jednak nawet większa ilość pracy nie zawsze przekłada się na lepsze efekty. No tak niestety jest. No. Nasze wnioski są więc takie, że konsole nowej generacji to zupełnie nowy sposób myślenia i uruchamianie na nich gier z poprzednich generacji jest możliwy, ale skutek, jak widać, potrafi być różny. Jednak nigdy konsole nie były reklamowane jako stworzone do starych gier, a właściwie do nowych i pod tym względem przyjdzie nam je dopiero oceniać, gdyż tym razem sprzęt znacząco wyprzedził oprogramowanie, które dopiero będzie się musiało do niego przystosować. A na razie i tak gry działają wyraźnie lepiej na nowej generacji względem starej, więc to, czy macie Xboxa czy PS5, nie stanowi w tym momencie wielkiej różnicy. Zobaczymy jednak w przyszłości, czy również różnica pozostanie tak niewielka, czy któryś produkt wyraźnie stanie się bardziej wydajny i bardziej się wybije. My oczywiście tutaj dopingujemy tylko jedynej słusznej stronie, czyli Microsoftowi. Także za was tutaj kciuczki. No wy tam sobie Sony też możecie jakoś tam radzić, ale Microsoft. Ostateczne stwierdzenie przewagi którejkolwiek ze stron na podstawie obecnych gier jest przynajmniej, powiedzmy sobie szczerze, nietrafione i o ostatecznej wygranej zdecydują dopiero gry next-genowe. Możliwe, że w przyszłości uda nam się przyjrzeć tematowi lepiej, gdyż należałoby analizować każdą grę z osobna w celu zrozumienia, na czym tak naprawdę polegają różnice między platformami i może wtedy udałoby się znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego raz jedna, a raz druga. I w sumie tak w ramach podsumowania ostatni przykład tego, dlaczego właśnie widzimy, jak dużo jeszcze przed nami pracy, aby w pełni odkryć możliwości konsol aktualnej generacji, ponieważ wielu z Was, w tym nas, zachwycił Matrix, a dokładniej jego demo technologiczne na konsolach aktualnej generacji, ale widać w tym demie, ile jeszcze rzeczy jest niedopracowanych i ile jeszcze tutaj kwestii jest do przerobienia, aby w pełni wykorzystać właśnie potencjał Unreal Engine 5. I tak naprawdę w tym demie widzimy to, co potrafi ten silnik graficzny i potrafią konsole aktualnej generacji, ale z drugiej strony jeszcze tak mało wiemy tutaj na temat technologii, które zastosowano w tych konsolach, że tak naprawdę dopiero to jest początek tej drogi i mimo że pewne tutaj mamy informacje i przesłanki, żeby twierdzić, że nowa generacja tutaj zmasakruje system, aczkolwiek aby poznać w pełni możliwości tych konsol, przyjdzie nam naprawdę jeszcze trochę poczekać i mamy tutaj taką sytuację, można powiedzieć, jak w przypadku choćby PlayStation 3 i Xboxa 360, gdzie te konsole tak naprawdę pokazywały szczyt swoich możliwości właśnie u swojego schyłku. Miejmy nadzieję, że w tym przypadku nie będzie tak, że będziemy tak długo czekać, aczkolwiek na pewno jeszcze troszeczkę czasu minie, zanim tutaj programiści i twórcy gier przystosują się do nowych warunków i do nowego środowiska, na którym będą tworzyć, odkryją wszystkie możliwości i tajniki nowych technologii zawartych w konsolach i będziemy wtedy mogli tak naprawdę podziwiać prawdziwą wydajność i czuć ten zapierający dech w piersiach, gdy poznamy po prostu tutaj faktyczne możliwości tych konsol i ujrzymy te wspaniałe światy otwarte, pełne interakcji i zachwycającej fizyki, śledzenia promieni w czasie rzeczywistym i wszystkiego tego, na co tutaj czekamy. Tak więc jest ogromny potencjał, który tak naprawdę jeszcze musi rozwinąć swoje skrzydła i w końcu to nastąpi, nie wiemy kiedy, nie wiemy, czy to będzie w miarę szybko, czy jednak będzie trzeba poczekać, aczkolwiek na pewno to zmierza w tym kierunku, a nie w kierunku uwstecznienia, tak więc jest dobrze. Ale już nie jest dobrze z faktem, że to niestety wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, kiedy waszym zdaniem nowa generacja konsol pokaże pazur i kiedy będziemy po raz pierwszy tak w pełni mogli doświadczyć tego, co te konsole potrafią. Czy to będzie za rok, za dwa, czy też za miesiąc. Jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Jesteśmy naprawdę tego mega ciekawi. A jeżeli tego wam mało, to na kanale również są materiały poświęcone tematyce PC-owej, tak więc jest co na kanale robić. Serdecznie was zapraszamy do obejrzenia innych materiałów na kanale. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Link do kanału macie oczywiście pod filmem.
A my co? Widzimy się jutro w shortsach i później widzimy się też w piątek, w normalnym materiale i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie jesteśmy z wami codziennie, tak więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.